<laughs> Ratunku, babciu, wymyśl coś! Wymyślam. Babciu, ty sobie nie żartuj. To jest bardzo poważna sprawa. Ale skoro nie powiedziałeś mi, jaka to sprawa, to co mam wymyślić? No, co? A, no, bo mam tyle emocji. Jak masz tyle emocji, to co masz zrobić z nimi? A, no wiem, pooddychać, zaakceptować, pomyśleć, skąd się wzięły, ale ja nie mam na to czasu. No to jak nie masz na to czasu, to będziesz się z tym męczył. Co wybierasz? Nie, no dobra. No to, a możemy to przegadać? Możemy o tym porozmawiać. Dawaj, co to za sprawa? Babciu, bo no Witek cały czas ma karę. Jak coś przeskrobał, to ma karę. A co przeskrobał? Babciu, bo on mówi ciągle brzydkiesłowa. I my wcale, ale to wcale nie możemy go tego oduczyć. A, dzień dobry. Ja też mam z tym problem. Uważasz, że, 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 że tylko dzieci mają z tym problem? Uuu, trzeba się pilnować. No właśnie, babciu, ale on nie umie tego pilnowania, pilnowania. No to co z tym zrobimy? Ale zaraz, my? No weź, babciu, no doradź coś. Okej. To może zabawcie się a, w taką zabawę, żeby zamiast brzydkich słów znaleźć zamienniki. O, słuchaj, to nieźle brzmi. Aha. Mówię ci, to nieźle brzmi. Tylko trzeba trochę nad tym popracować. Aha, a jak? Kiedy chce nam się powiedzieć brzydkie słowo, to zastanówmy się, czego najbardziej nie lubimy w świecie? Czego? Eee, ja to na przykład brzydzę się dżdżownicy. No to na przykład wymyślcie skojarzenie z dżdżownicą. No, co to może być? E, śliska dżdżownica? Na przykład. Jak chcecie powiedzieć brzydkie słowo, to powiedzcie: Śliska dżownica. Babciu, ale to jakoś się nie klei. No na początku na pewno nie będzie się kleić, bo przecież nie znamy takiego stwierdzenia. Um, a może to być inne stwierdzenie? A, a może być na przykład motyla noga? No oczywiście, że może być, bo motyla noga. Czy motyl ma nogę? No nie, właśnie. Pe, to babciu, to dobry pomysł jest. No i właśnie. Będziecie mieli taki szyfr niby brzydkich wyrazów. A przecież, czy motyla noga to brzydkie stwierdzenie? No nie, babciu, to trochę głupowate. A czy brzydkie słowa są logiczne? No właśnie, nie są, ale ty masz pomysł. No właśnie, no to zobaczcie. Możecie mówić śliska gąsienica. Be. Możecie mówić motyla noga. No co jeszcze możecie mówić? Babciu, a cholipka możemy mówić? No oczywiście, cholipka nikomu nie kojarzy się z niczym złym, tak? No właśnie. Ha, to ja już wiem. I wtedy w każdej grupie będzie jakieś inne wyrażenie. Wy będziecie wiedzieli, o co chodzi, ale dorośli już nie. No i że pff, czy jest pom- powód, żeby ukarać kogoś za motylą nogę? No nie. Najwyżej popatrzą na nas jak fiksum derdum. No właśnie, może być śmiesznie, może być zabawnie. Eee, zróbcie sobie takie skojarzenia i kiedy tak już macie dużo tej złości i tak dużo tej złości, że musicie powiedzieć jakieś słowo, to niech to będzie przez Was wymyślone jakieś stwierdzenie. I co Ty na to? Babciu, to jest świetny pomysł. Mm. Możecie od nas pożyczyć. Śliska brzo- yy, dżdżownica, motyla noga, a może zgniłe jajo? No, zgniłe jajo też może być. To co? Mm, pobawcie się. Będzie bardzo śmiesznie, gwarantuję Wam. Dobrej zabawy.